Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój tak pieszczotliwy kot nagle gryzie cię w trakcie głaskania? To niespodziewane ugryzienie, które wydaje się pojawiać znikąd, może nie być tym, co myślisz. W rzeczywistości to delikatne ugryzienie może być dowodem na to, że twoja pieszczota aktywuje instynkt, o którego istnieniu nawet nie wiedziałeś. Zostań ze mną do końca, a zdradzę ci, co kryje się za tym zachowaniem i jak możesz wzmocnić relację z twoim kocim przyjacielem. Numer pierwszy. Zagadka dwóch obwodów. Cicha bitwa w kocim mózgu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój kot, który spokojnie spał obok ciebie, nagle zamienia się w małego lwa i gryzie cię, jak drapieżnik? Nauka o kotach odkryła coś fascynującego, co dokładnie wyjaśnia to zachowanie. Koty mają dwa całkowicie oddzielne obwody mózgowe odpowiedzialne za gryzienie. Pierwszy obwód, zlokalizowany w obszarze mózgu zwanym podwzgórzem, jest odpowiedzialny za ciche ugryzienie, to wyrachowane, pozbawione emocji ugryzienie, którego drapieżniki używają do polowania. Jest to prymitywny instynkt, który kieruje poszukiwaniem ofiar. Z kolei drugi obwód, w innej części mózgu, zarządza ugryzieniem gniewu obronnego, tym, któremu towarzyszą dramatyczne syki i nastroszone futro, co jest wyraźnym sygnałem obrony. Co najbardziej zaskakujące, te dwa obwody nie działają jednocześnie, wzajemnie się hamują. Ugryzienie, które twój kot wykonuje podczas głaskania, nie jest aktem gniewu ani obrony, ale aktywacją obwodu drapieżnika. Oznacza to, że głaszcząc go, niechcący stymulujesz zachowanie łowieckie. To nieoczekiwana reakcja neurologiczna, która doskonale wyjaśnia, dlaczego chwila czułości może prowadzić do takiego zachowania. To odkrycie całkowicie zmienia sposób, w jaki rozumiemy interakcje z naszymi kotami, ujawniając, że to, co uważamy za prosty gest czułości, może mieć znacznie głębszy wpływ na ich instynkty. Teraz, gdy wiesz, że ugryzienie może być instynktem łowieckim, powiedz mi w komentarzach, czy zauważyłeś kiedyś różnicę w zachowaniu swojego kota podczas głaskania? Numer drugi. Pułapka przeciążenia neurologicznego. Punkt nasycenia czułością. Ten moment, w którym twój kot przechodzi od spokojnego mruczenia do nagłego ugryzienia w środku sesji pieszczot, ma naukowe wytłumaczenie, o którym niewielu właścicieli kotów wie – próg czułości. Każdy kot ma dokładny punkt, ile pieszczot może znieść, zanim jego neurony czuciowe zostaną przeciążone. Dla niektórych kotów ten limit może wynosić zaledwie dwa lub trzy głaski, po czym chemia mózgu drastycznie się zmienia. To, co się dzieje, to przeciążenie przetwarzania sensorycznego. Powtarzające się głaskanie stymuluje mieszki włosowe, powodując nagromadzenie aktywności elektrycznej w neuronach czuciowych, która staje się coraz bardziej nieprzyjemna. To uczucie wywołuje stan, który neurolodzy nazywają nadmierną stymulacją, gdzie przyjemny dotyk zamienia się w irytację. To przeciążenie jest tak realne, że może się znacznie różnić u poszczególnych kotów, a nawet w zależności od rasy.
Rasy orientalne, takie jak koty syjamskie i bengalskie, zazwyczaj mają niższy próg z powodu genetycznych wariacji, które wpływają na neuroprzekaźniki regulujące nastrój i przetwarzanie sensoryczne. Najbardziej zaskakującym odkryciem jest to, że twój kot daje ci ciche ostrzeżenie trzydzieści do sześćdziesięciu sekund przed ugryzieniem, ale w języku, którego większość z nas nie rozumie. Podczas gdy my skupiamy się na mruczeniach jako sygnale do kontynuowania, ignorujemy subtelne sygnały, takie jak zmiany w ułożeniu uszu, ruchy ogona i falowanie skóry, które są prawdziwymi oznakami nadchodzącego przeciążenia sensorycznego. Numer trzeci. Cichy język ciała, który przegapiasz. Ostrzeżenia przed ugryzieniem. Czy twój kot próbuje się z tobą komunikować tuż przed ugryzieniem? Odpowiedź brzmi: tak, na pewno. Ale niewielu ludzi rozumie ten system komunikacji przed ugryzieniem. Gdy neurony czuciowe twojego kota zbliżają się do przeciążenia, rozpoczynają sekwencję sygnałów ostrzegawczych, które rosną w pilności. Nauczanie się odczytywania tych sygnałów jest jak odkrywanie tajnego języka, który przekształci twoją relację. Pierwsze ostrzeżenie pojawia się w oczach. Rozszerzające się źrenice trzydzieści do czterdziestu pięciu sekund przed ugryzieniem wskazują na wzrost stymulacji. Następnie pojawia się falowanie skóry. Subtelne fale na grzbiecie kota, spowodowane skurczem mięśni skóry w odpowiedzi na rosnącą irytację. Większość z nas po prostu nie zauważa tych ruchów. W miarę zbliżania się przeciążenia, ogon staje się najbardziej wiarygodnym wskaźnikiem. Ogon, który przechodzi z delikatnego kołysania do szybkiego, gorączkowego ruchu, jest sygnałem, że limit sensoryczny ma zostać przekroczony. Badania ekspertów od kociego zachowania ujawniły, że osiemdziesiąt trzy procent ugryzień jest poprzedzonych ruchem ogona, który nasila się w ciągu piętnastu sekund przed ugryzieniem. Ostatnim sygnałem jest zmiana ułożenia uszu. Uszy, które przesuwają się do tyłu lub spłaszczają się przy głowie, wskazują, że kot osiągnął swój absolutny limit. W tym momencie ugryzienie jest prawie nieuniknione, chyba że natychmiast przestaniesz go głaskać. Czego większość właścicieli kotów nie zdaje sobie sprawy, to że te sygnały podążają za przewidywalnym wzorcem, którego można się nauczyć, ale istnieje jeszcze głębszy czynnik biologiczny, który wpływa na te limity. Numer czwarty. Związek z mikrobiomem. Ukryty sekret w zdrowiu jelit. To wydaje się niewiarygodne, ale agresywność twojego kota może mieć związek z bakteriami w jego jelitach. Innowacyjne badania odkryły imponujący związek między agresją u kotów a zdrowiem mikrobiomu jelitowego, czyli społeczności bakterii, które żyją w jelitach. Koty z niezrównoważoną florą jelitową są znacznie bardziej drażliwe i mają niższy próg agresji wywołanej głaskaniem. To odkrycie zmienia sposób, w jaki weterynarze behawioryści podchodzą do problemu ugryzień. Badania pokazują, że koty z problemami mikrobiomu z powodu antybiotyków lub złej diety wykazują czterdzieści procent wzrost reaktywnych ugryzień.
Mechanizm jest fascynujący. Bakterie jelitowe produkują prekursory neuroprzekaźników, które bezpośrednio wpływają na chemię mózgu i przetwarzanie sensoryczne. Ta oś jelitowo-mózgowa wyjaśnia, dlaczego niektóre koty wydają się stawać bardziej gryzliwe po chorobie lub leczeniu antybiotykami. Zmieniony mikrobiom tworzy efekt łańcuchowy, który zwiększa wrażliwość sensoryczną i obniża próg przeciążenia neurologicznego podczas pieszczot. Co jeszcze bardziej interesujące, istnieją dowody na to, że probiotyki mogą znacznie zmniejszyć zachowanie gryzienia u niektórych kotów. Specjalistyczne probiotyki dla kotów wykazały znaczący sukces w testach klinicznych, gdzie sześćdziesiąt osiem procent gryzących kotów wykazywało mniejszą agresywność po trzydziestu dniach suplementacji. To otwiera nowe podejście do radzenia sobie z tym zachowaniem, o którym większość właścicieli kotów nigdy nie pomyślała. W związku z tym odpowiedz mi, czy uważasz, że dieta i zdrowie jelit twojego kota mogą wpływać na jego temperament? Numer piąty. Technika mapowania progu. Odkryj dokładny limit swojego kota. A gdybym powiedział ci, że możesz obliczyć dokładny limit czułości swojego kota? Specjaliści od kociego zachowania opracowali rewolucyjną technikę zwaną mapowaniem progu, która może przekształcić twoje rozumienie indywidualnych granic twojego kota. To naukowe podejście polega na metodycznym śledzeniu dokładnej liczby głaskania, którą twój kot toleruje, zanim pokaże pierwsze sygnały ostrzegawcze. Proces jest zaskakująco precyzyjny. Zacznij głaskać swojego kota w jego ulubionym miejscu, zazwyczaj na policzkach lub pod brodą, licząc każdy głask. Uważnie obserwuj pierwszy subtelny sygnał ostrzegawczy, którym może być mały ruch ogona lub falowanie skóry. Liczba głaskania przed pierwszym sygnałem jest progiem twojego kota. Rewolucyjność tego podejścia polega na odkryciu, że większość kotów ma niewiarygodnie stałe limity. Twój kot może tolerować dokładnie siedemnaście głasków na grzbiecie, ale tylko osiem u nasady ogona. Mapując te limity dla różnych części ciała, tworzysz spersonalizowaną, unikalną mapę pieszczot dla swojego kota. Wielki sekret polega na tym, przestań głaskać na dwa lub trzy głaski przed osiągnięciem limitu. Ta technika, zwana przerwaniem przedprogowym, czyni coś niezwykłego. Stopniowo zwiększa próg w czasie, ponieważ twój kot uczy się, że sesje głaskania kończą się, zanim zacznie się dyskomfort. Behawioryści donoszą, że limity mogą wzrosnąć o trzydzieści do czterdziestu procent w ciągu zaledwie kilku tygodni stosowania tej techniki. Numer szósty. Obwód drapieżnej zabawy. Kiedy ugryzienie wynika z nudy. A co jeśli ugryzienie twojego kota nie ma nic wspólnego z pieszczotami? Innowacyjne badania nad kocim zachowaniem ujawniły nieoczekiwaną prawdę.
Wiele przypadków pozornie losowych ugryzień w rzeczywistości wynika z niedostatecznie stymulowanych obwodów drapieżnych. Mózg twojego kota ma wstępnie zaprogramowane sekwencje łowieckie, które muszą być regularnie aktywowane. A kiedy nie są, ta energia jest przekierowywana na najbliższy ruchomy cel – twoje ręce. To wyjaśnia ten mylący moment, kiedy idealnie spokojny kot nagle atakuje twoją rękę bez ostrzeżenia. To nie jest agresja ani irytacja. To przekierowany impuls drapieżny, który nie znalazł odpowiedniego ujścia. Najsilniejszy dowód pochodzi z badań, które pokazują, że wprowadzenie ustrukturyzowanej zabawy łowieckiej, która obejmuje pościg, schwytanie, zabicie i jedzenie, zmniejsza incydenty ugryzień o siedemdziesiąt pięć procent. Sekret polega na tym, że koty muszą ukończyć całą sekwencję polowania, a nie tylko pościg. Większość interaktywnych zabawek zaspokaja tylko część pościgu, pozostawiając części schwytania, zabicia i jedzenia niekompletne. To tworzy sfrustrowaną, drapieżną energię, która często objawia się ugryzieniem podczas sesji głaskania. Eksperci zalecają zabawy, które stwarzają opór, gdy kot gryzie, jak zabawki, które może kopać, po których natychmiast następuje mały smakołyk, aby symulować część jedzenia sekwencji. Robienie tego dwa razy dziennie drastycznie zmniejsza ugryzienia. Numer siódmy. Paradoks ugryzienia miłości. Kiedy ugryzienie jest oznaką uczucia. Czy te delikatne ugryzienia, które twój kot ci daje, są w rzeczywistości oznaką głębokiego uczucia? Ugryzienie miłości u kotów to jedno z najbardziej niezrozumianych zachowań. Te delikatne ugryzienia, które nie ranią i często towarzyszą mruczeniu i ugniataniu łapkami, mylą wielu właścicieli kotów. Czy są one oznaką uczucia czy początkiem agresji? Etologia kotów odkryła coś niezwykłego. Ugryzienia miłości aktywują zupełnie inne szlaki neuronalne niż ugryzienia łowieckie lub obronne. Pochodzą one od zachowań kociąt podczas karmienia i reprezentują złożony stan emocjonalny, który łączy w sobie komfort, czułość i wspomnienia matczyne. Kiedy twój kot daje ci te delikatne ugryzienia, jego mózg uwalnia koktajl oksytocyny, hormonu więzi oraz endorfin związanych ze wspomnieniami karmienia i opieki matczynej. Te ugryzienia odtwarzają neurochemiczny stan bezpieczeństwa z kociego dzieciństwa. Kluczem do rozróżnienia jest nacisk ugryzienia i język ciała. Prawdziwe ugryzienia miłości nigdy nie naruszają skóry i towarzyszy im zrelaksowana postawa, półprzymknięte oczy i ciągłe mruczenie. Reprezentują one jedną z największych form zaufania, jaką kot może okazać. Czego większość właścicieli nie zdaje sobie sprawy, to że reagowanie na te ugryzienia delikatnym unieruchomieniem, zamiast odsuwaniem się, tworzy głęboką więź. Taka reakcja naśladuje zachowanie matki kotki podczas karmienia, wzmacniając emocjonalne bezpieczeństwo, które to zachowanie tworzy.
Numer ósmy. Podejście inteligentnego przerywania. Klucz do zdrowego zachowania. Najlepszym sposobem na radzenie sobie z ugryzieniem, które nie jest ugryzieniem miłości, jest delikatne, ale inteligentne przerwanie. Często naszą natychmiastową reakcją jest odciągnięcie ręki lub krzyk, co, niestety, tylko wzmacnia to zachowanie. Kiedy szybko wycofujesz rękę, niechcący aktywujesz instynkt łowiecki swojego kota, ponieważ szybki ruch przypomina ruch ofiary. Prawidłowe podejście polega na natychmiastowym, ale spokojnym i bez dramatu przerwaniu sesji pieszczot. Użyj łagodnego głosu, aby powiedzieć nie lub spokój i przestań wchodzić w interakcję. Idealnie jest po prostu zignorować kota na krótki czas. To działanie uczy, że ugryzienie jest końcem pieszczot, a nie nagrodą za nie. Ta pauza jest kluczowa dla przeprogramowania reakcji twojego kota. Celem jest stworzenie jasnego skojarzenia. Ugryzienie równa się koniec uwagi. Przeciwieństwo, czyli poświęcanie uwagi, nawet jeśli to reprymenda, wzmacnia zachowanie, ponieważ kot rozumie, że ugryzienie było sukcesem w zdobyciu twojej uwagi. Innym ważnym punktem jest skierowanie uwagi kota na odpowiednią zabawkę. Jeśli zauważysz, że ugryzienie pochodzi z nudy lub nagromadzonej energii, zawsze miej pod ręką zabawkę, aby przekierować ten impuls. Wędka, zabawkowa myszka lub piłka mogą być idealnym rozpraszaczem, aby zaspokoić instynkt łowiecki w bezpieczny i zabawny sposób. To podejście przerywania z przekierowaniem jest najskuteczniejsze w tworzeniu nowego wzorca zachowania u twojego kota. Numer dziewiąty. Synergia między dietą a zachowaniem. Wpływ odżywiania na drażliwość. Nie lekceważ siły odżywiania w zachowaniu swojego kota. Dieta ma bezpośredni związek ze zdrowiem mikrobiomu jelitowego, który, jak już widzieliśmy, wpływa na drażliwość i zachowanie gryzienia. Dieta bogata w wysokiej jakości składniki, które zawierają niezbędne składniki odżywcze dla zdrowego mikrobiomu, może zrobić ogromną różnicę. Szukaj karmy, która zawiera probiotyki i prebiotyki, ponieważ pomagają one utrzymać zdrową równowagę bakterii w jelitach. Ponadto odpowiednie nawodnienie jest kluczowe. Brak wody może prowadzić do problemów trawiennych, które wpływają na zdrowie jelit, co z kolei może wpływać na nastrój i zachowanie. Przewlekłe odwodnienie może sprawić, że twój kot będzie bardziej drażliwy i będzie miał niższy próg stresu. Używanie wody filtrowanej lub poidełek fontannowych może zachęcić twojego kota do picia większej ilości wody. Kolejnym ważnym punktem jest unikanie gwałtownych zmian w diecie. Nagła zmiana karmy lub diety twojego kota może spowodować brak równowagi w mikrobiomie, co skutkuje problemami trawiennymi i, potencjalnie, wzrostem drażliwości.
Jeśli musisz zmienić dietę, rób to stopniowo, mieszając starą karmę z nową przez kilka dni. Zdrowie twojego kota, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, zaczyna się od dobrego odżywiania. Dbanie o dietę to jeden z najskuteczniejszych sposobów na zapewnienie, że twój kot jest szczęśliwy i zdrowy, zmniejszając potrzebę zachowań, takich jak gryzienie. Numer dziesiąty. Znaczenie rutyny i wzbogacania środowiska. Utrzymuj zaczyn mózg kota. Znudzony kot to kot skłonny do problemów behawioralnych, w tym gryzienia. Rutyna jest kluczowa dla psychicznego dobrostanu twojego kota. Koty są stworzeniami nawyku i czują się bezpiecznie, gdy wiedzą, czego się spodziewać. Ustal stałe pory karmienia, zabawy i pieszczot. Pomaga to zredukować niepokój i nagromadzoną energię, która może objawiać się jako agresja. Wzbogacanie środowiska jest kluczem do utrzymania umysłu twojego kota zajętego i szczęśliwego. Zapewnij mu interaktywne zabawki, drapaki, półki, na które może się wspinać, a nawet zabawki z dozownikami jedzenia, które zmuszą go do polowania na pokarm. Zaspokaja to naturalny instynkt łowiecki i zmniejsza szanse, że ugryzie cię z nudy. Codzienna zabawa jest obowiązkowa. Co najmniej piętnaście do dwudziestu minut ukierunkowanej zabawy dziennie, przy użyciu zabawek, które imitują ofiary, może zdziałać cuda. Używaj wędki i poruszaj nią w sposób nieprzewidywalny, aby symulować ruch ofiary, pozwalając mu na schwytanie zabawki na końcu zabawy, aby zaspokoić pełny cykl łowiecki. Innym ważnym punktem jest różnorodność. Koty mogą szybko znudzić się tymi samymi zabawkami. Utrzymuj zapas zabawek i wymieniaj je regularnie, aby utrzymać zainteresowanie. Ukrywanie smakołyków w domu lub używanie piłek z jedzeniem w środku to również świetny sposób na stymulowanie jego umysłu. Dobrze ustalona rutyna i wzbogacone środowisko to najlepszy sposób na zapewnienie, że twój kot ma pełne i szczęśliwe życie, zmniejszając zachowanie gryzienia i jeszcze bardziej wzmacniając waszą przyjaźń. Jak widzieliśmy, ugryzienie twojego kota to nie tylko kaprys, ale złożone zachowanie, które może być sygnałem przeciążenia sensorycznego, niezaspokojonego instynktu łowieckiego, a nawet oznaką uczucia. Rozumiejąc te ciche sygnały i stosując techniki, które udostępniliśmy, nie tylko rozwiążesz problem gryzienia, ale także pogłębisz swoją więź z twoim kocim towarzyszem. Pamiętaj, cierpliwość, obserwacja i odrobina nauki mogą całkowicie odmienić twoją relację z kotem.